W poszukiwaniu zabójców królów Wiedźmin przeszedł długą drogę. We Flotsam zabił Bernarda Loredo, jednak mało kto opłakiwał komendanta. Flotsam pozostało w rękach temerskich, a władzę nad garnizonem i miasteczkiem przejął pewien szlachcic z Wyzimy, wróg Kaedweńczyków i, jak mówią, zapalony wędkarz. Wiedzcie, że o czynach Wiedźmina do dziś opowiada się przy ognisku w Bindudze. W Aedirn Wiedźmin był świadkiem wielkiego zwycięstwa Kaedwen. Wojska Saski Smokobójczyni zostały pobite pod Vergen przez armię Henselta, co położyło kres wiośnie ludów. Żołnierze spod znaku jednorożca zajęli Dolinę Pontaru, a górne Aedirn, jak przed laty, zostało wchłonięte przez potężnego sąsiada. Dopiero następne wydarzenia pokazały, że triumf Henselta był krótkotrwały. Tymczasem tron Temerii stał się obiektem gry prowadzonej przez baronów. Wielu śniło o koronie, jednak nikt nie miał wystarczającego poparcia, by zasiąść na tronie w Wyzimie. Nadzieją dla królestwa na skraju wojny domowej była mała Anais. Faktyczną władzę pełnił Interrex Natalis, jednak to mała dziewczynka stała się symbolem zjednoczenia kraju. Burza, jaka rozpętała się nad północą, przynajmniej w części wynikła z manipulacji czarodziejów. Wydawało się, że to oni skorzystają najwięcej na zamęcie w Temerii, Aedirn i Kaedwen. Prości ludzie obrócili się przeciw czarodziejkom i wszelkim odmieńcom, nie wyłączając wiedźminów. Warowne zamki, które dotąd chętnie gościły adeptów magii, zamknęły bramy przed szukającymi ratunku. Rozpoczęło się polowanie na czarownice. Były to czasy wielkiej niepewności i zwykłego gwałtu, ubranego w formę królewskich dekretów. W tych niespokojnych dniach my, którzy wpływaliśmy na losy świata, nareszcie zaznaliśmy trochę odpoczynku. Zoltan ruszył do narzeczonej, a ja wpadłem w objęcia mus. Któż mógł przewidzieć, że burza nad Królestwami Północy była ledwie początkiem wielkiej nawałnicy, a także wstępem do zupełnie nowej opowieści o Geralcie z Rivii.